Rozgrywek zakończonych Mastersem ze wszystkich turniejów, które się na terenie Ostrołęki odbyły. I w tym no, olbrzymim bagażu gier zwyciężył Jordan Czapski.
Brawo, Jordan!
Drugie miejsce zajął Dąbrowski Daniel. Trzecie miejsce zajął Rafał Wyrębek. Czwarte miejsce Piotr Mrozek. Piąte miejsce Matyczak Mateusz. Szóste miejsce ja, Jędrzej Nowak. Siódme miejsce
Brawo!
pan Dariusz Terlikowski.
Nie trzeba przedstawiać.
I ósme miejsce pan Maciek Leonarski, który po drodze wykończył kilku zawodników. Fizycznie, fizycznie.
Łącznie z sobą.
Przystąpmy teraz do wręczania, to znów od, od końca może. Pan Maciej Leonarski. Gratuluję.
Maćku, moje gratulacje.
O, bardzo dobrze. Tym do ogrzania.
Wiesz, ja nie chcę się grać.
Tak.
O, będę stópki grzane będą, no.
Siódme miejsce. Pan, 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 pan Dariusz Terlikowski.
O, dziękuję,
Gratuluję.
A, miks.
dziękuję.
Proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie. Trzep sobie śmietanę.
Oczywiście.
Śmietanka będzie.
E, szóste, szóste miejsce.
Szóste miejsce.
E, pan prezes Jędrzej Nowak. Moje gratulacje.
O, będzie.
Dziękuję.
Trzepać śmietanę.
Dziękuję bardzo.
Trzepać śmietanę.
Też.
Dostałem.
Yy, piąte miejsce.
Piąte.
Pan Matyczak Mateusz.
Weź śmietanka.
Gratuluję. Też trzep sobie śmietanę.
Mateuszu, moje gratulacje.
I miejsce czwarte. Pan Piotr,
O nie, Piotrek.
Moje gratulacje.
Też różowe.
Uuu.
Piotr Mrozek.
Same różowe mają.
Dziękuję, gratuluję.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, śmietanie będę trzepał.
Miejsce trzecie.
Będę kręcił.
Pan Wyrębek Rafał.
A, dziękuję.
Rafale, moje gratulacje.
Dzięki. Dziękuję.
Gratuluję. Proszę bardzo.
Ty to wolisz.
Dziękuję bardzo.
A mogę ja odkurzać? Ale mi się chce dzwoni.
Drugie miejsce. Pan Dąbrowski Daniel.
Co?
Danielu, moje gratulacje.
Gratuluję. Gratuluję.
Idź, chodź.
I pan Czapski Jordan. Miejsce pierwsze, gratuluję.
Chyba
No, Jordanie, to by się nie ma.
Wyszło mi się.
Jeszcze raz brawa dla zwycięzców.
Panie prezesie, to może do wspólnej.